Ole widzowie, dziś pogadamy o czymś, co miałem nadzieję już nigdy nie będzie poruszane na tym kanale. Ale jak się okazuje, to co komentowałem ostatnio, ostatnio no powróci. A zacznijmy może od początku. Ostatnio podesłałem film zatytułowany Podróbka prawdziwych historii, gdzie komentowałem moją niesamowitą historię. No znaczy ich niesamowitą historię, bo Bo ja, bo, bo ja, bo to nie była moja niesamowita historia, tylko tak, tak, tak kanał się nazywał. No i ja po prostu, no i to był największy cringe na polskie byty, jaki widziałem ever, okej. Tu mam Piggy. A, to był bot plus... A, to był bot plus player, aha! Okej, to wszystko wyjaśnia. Okej. Okej, wiem. Wiem, więc okej, minęło może kilka dni i kiedy skończyłem właśnie nagrywać, następnego dnia podesłali, podesła, podesłali nowy film i co na dodatek w jednym tygodniu pod, pod, wysłali cztery filmy. To mam wrażenie, że to działa tak, że po prostu raz, że one, że oni, pod, że oni, że robią, że robią trzy filmy tygodniowo, potem robią sobie trzy tygodniową przerwę, no i potem Potem znowu dają cztery filmy ty ty tygodniowo. Ja tego nie rozumiem szczerze. Ale no. No i jak widzicie, gdybyście się pytali, co z moim kontem. To było z moim kontem w, w poprzednim Robloxie. To po prostu ja straciłem, kiedy kupiłem nowy telefon. No tak. Ale okej, teraz, teraz odchodzimy z Robloxa, czyli tej lepszej części tego, tego filmu, ale... A czekaj, czekaj, ja to trzy. Dobra, dobra. Krótki. Okej, więc teraz idziemy oglądać moją niesamowitą historię. Patrzcie! Nie wierzycie mi? To są nowe filmy! Tak, długo nie, nie, nie sądziłem, który odcinek nagrać. Ale postanowiłem. O filmie otytułowanym Wzbogaciłem się dzięki masce koguta. Masce koguta! Koguta!
Okej. Traktujmy to poważnie, bo to jest poważna historia i to nie jest family friendly content. Nie, to serio to są prawdziwe historie dla dzieci po prostu. Jeśli chcecie zobaczyć poprzedni odcinek, to to będzie niedawno. Okej, zaczynamy.
Cześć, niestety nie mogę zdradzić mojego imienia.
Co? Powtórz!
Cześć, niestety nie mogę zdradzić mojego imienia.
Słuchaj, załóżmy, że nazywasz... Załóżmy, że nie wiem, na przykład się nazywasz Alex. Ja też się nazywam Alex. To wiesz, ile Alexów żyje na świecie? Nie, nie masz jaki miałbyś, jakie miałbyś imię, to na pewno znajdziemy na świecie kogoś, kto ma twoje imię. W takim razie co, twoi, twoi rodzice nazwali cię jakimś randomowym, jakimiś randomowymi słowami, bo powiedzieli, no nie, nie nasz syn za dziesięć lat normalnie będzie prowadzić jakąś historię. To, to musimy dać mu jakieś randomowe imię. I pewnie, i pewnie wzięli losowe litery z alfabetu i proszę. Po co wzięli, wzięli jakikolwiek, no i, i, po, i nawet nie fajnie, nawet, i pewnie nie fajnie brzmią, i pewnie się wstydzili swojego imienia. Okej, no to jak gdybyś nie powiedział swojego nazwiska, to już prawdziwe historia nas to przyzwyczaiły, ale imię, imię! To jest imię, znaczy większość osób, na pewno znajdziemy jakąś osobę, która ma twoje imię.
Ktoś mógłby mnie rozpoznać.
W takim razie w ogóle opowiada, po co opowiada tą swoją historię? No właśnie. Po co opowiadasz w ogóle tą historię? Hmm. Mm.
Nie wstydzę się tego, co zrobiłem. Powiem więcej, jestem z siebie dumny.
Przepraszam. Od kiedy Superman obrabował banki jako nastolatek? Ja się pytam.
Ale myślę, że moi rodzice nie chcieliby, żebym o tym opowiadał.
Hmm?
Dlatego
Dlaczego? Nie chcę myśleć, to zobaczą, kiedy... Kiedy wolesz, kiedy obejrzą ten film. Ale wiem, że to jest fałszywe, bo nikt nie ma tylu I Q.
nie zdradzę mojej tożsamości.
Czyli co? Czyli... Hmm? Ale twoi rodzice pewnie to pamiętają i uznają, i pewnie pamiętają to, bo to pewnie szczegółami, patrzą na to, ile trwa film. I no i po prostu poznają tą historię i, by, i będziesz miał takie same problemy, gdybyś powiedział swoje imię.
Mam nadzieję, że to rozumiecie.
Nie.
Trzy lata temu, kiedy miałem czternaście lat, mój tata był współwłaścicielem myjni. Wszystko szło świetnie. Dobrze nam się powodziło. Mój brat i ja zaczęliśmy chodzić do prywatnych szkół. Przeprowadziliśmy się. Do dobrych rzeczy łatwo jest się przyzwyczaić.
Okej. Okej, pewnie będzie tak, pewnie to będą jak trudne sprawy i prawdziwe historie, że teraz nagle będzie jakiś zły plot twist.
Szybko przywykliśmy do nowego stylu życia, jakbyśmy żyli tak od zawsze. A potem pewnego dnia wszystko zaczęło się sypać. Policja zrobiła nalot na firmę mojego taty. Okazało się, że jego wspólnik używał myjni jako pralni pieniędzy. Dowiedzieliśmy się, że od lat był dealerem narkotyków. Policja
YouTube, nie zajmuj mi tego filmu! Nie, to nie jest family friendly content! Nie, nie, nie mylę się, byłem z panem! Nie, ci nie oglądajcie tego! To są trudne sprawy!
aresztowała też mojego tatę, lecz wypuścili go, gdy zorientowali się, że nic nie wiedział o nielegalnym interesie. Samą myjnię skonfiskowano ze względu na wspólnika. Mój tata naprawdę załamał się przez tę sytuację. Nie mógł przeboleć, że go oszukano i był zamieszany w nielegalny interes. Niespodziewanie nasze życie wywróciło się do góry nogami. Po kilku miesiącach tata wziął się w garść i otworzył nową myjnię w innej części miasta. Niestety, sprawy nie potoczyły się po jego myśli. Po krótkim czasie musiał ją zamknąć.
Hmm, akurat, ja akurat jeśli ma ktoś problem finansowy, ja polecam jedną rzecz. Wiecie, wiecie, albo prac- jak pracować w jakiejś fajnej pracy, na przykład zajmować się bobasami, czy, czy pracować w McDonaldzie. Proste, ale zarabianie jest obecne.
Zaciągnął w banku pożyczkę na nową inwestycję, lecz nie mógł jej spłacić i zbankrutował. Straciliśmy wszystko.
Halo, opieka społeczna!
To był dla naszej rodziny bardzo trudny okres. Chciałem jakoś pomóc, więc zatrudniłem się w restauracji kolegi mojego taty. Pracowałem tam po szkole, po raz pierwszy w życiu zmywając naczynia. Nie była to najlepsza praca, ale cieszyłem się, że coś zarabiam. Pracowałem w nocy do zamknięcia restauracji, a rano, mimo zmęczenia, wstawałem do szkoły. Pracowałem sześć dni w tygodniu. Jeden dzień miałem wolny. Kiedyś cały wolny czas spędzałem
Um, hej, jak śpisz do... Jak pracujesz do całej nocy, a potem idziesz do szkoły, to ja, to ja jak jestem niewyspany i idę do szkoły, to wtedy, to wtedy mało co pamiętam. Więc pewnie miałem coś spędziłam całe pały. Mogę się założyć.
grając na komputerze, teraz wykorzystywałem go do odrabiania pracy domowej. Pewnego dnia przyjaciel powiedział mi, że do mojej ulubionej gry dodano nową mapę. Chciałem tylko rzucić na nią okiem. Kiedy tata wszedł do mojego pokoju, zobaczył, że gram na komputerze. Strasznie się zdenerwował. Twoja mama i ja całymi nocami próbujemy coś wymyślić. Prawie w ogóle nie śpimy, a ty grasz sobie w gry jak gdyby nigdy nic.
To, to, to ty, twój ojciec po prostu pójdzie sobie do pracy, do McDonalda, bo po prostu to, to jest praca, gdzie płacą, no i, i po prostu niech tam pójdzie. To co, jeśli on chce sam zarabiać, to niech zarabia! Ja się jak to przezywam, ja jest, normalnie jestem dzbanem.
Powiedział. Powiedział, że jestem samolubny.
Samolubny to jest ty. Jeśli byłby samolubny, to, to, po prostu, to, to w ogóle by nie pracował.
Coraz bardziej się nakręcał.
To ten po prostu...
Aż w końcu powiedział, będziesz mógł grać ile chcesz, jak kupisz sobie własny komputer. I
<laughs> To jest jego komputer! Po... Hej, akurat po co, po co im, po co im mu dawałeś komputer? A więc tę historię ja tutaj zbyt przeżywam.
zabrał mi laptopa. To chyba była
To był twój laptop? Jeśli tak, to, to myślę, że będzie wątek, że twój ojciec po, po prostu uzależnił się od zabójczego napoju. Po prostu po... Po prostu nie powiem, żeby YouTube się do mnie przypinał. Powiecie, ja jestem nastolatkiem, więc powinni mi, zde, powinni mi zdem, zdemontować film, skoro mówili tu o samym wiecie czym.
najgorsza noc w moim życiu. Płakałem w poduszkę przez wiele godzin, bo czułem, że to niesprawiedliwe. Ale nagle przestałem.
Ja też tak czuję.
I powiedziałem, dość tego, nie użalaj się nad sobą, nie użalaj się nad sobą.
Nie spałeś całą noc? Okej, współczuję ci. Współczuję, okej, współczuję twojej na... Okej, okay, współczuję ci, jeśli będziesz cały czas spać na lekcjach.
Już prawie świtało. Obiecałem sobie, że nigdy więcej nie będę się nad sobą rozczulać. Postanowiłem zatem dotrzymać słowa. Po tej nieprzespanej nocy poszedłem do szkoły. Moja dziewczyna od razu zobaczyła, że coś jest nie tak. Opowiedziałem jej o mojej kłótni z tatą. Na początku się zmartwiła, jednak gdy dowiedziała się o mojej decyzji, była ze mnie dumna. Spojrzała na mnie i powiedziała: jesteś jedną z najzabawniejszych osób, jaką znam. Myślę,
No nie, ja już, okej. Okay. Akurat, okej, tu raczej nie będzie takiego masakrycznego scenariusza. I dobrze, bo współczuję.
że możesz na tym zarobić.
Pewnie przyzwyczaiłem się do tego, że w prawdziwych historiach jest najbardziej masakryczny, masakrycznych scenariuszy, a to przynajmniej jest pozytywne, ale jeśli tu będzie masakra za masakrą, to ja się zdziwię.
Mam pomysł. Mogę ci pomóc, jeśli spróbujesz. Po szkole nie poszedłem do pracy. Poszliśmy do
Zwo... Nie, nie, nie! Oni cię zwolnią! Idź do pracy! Oni cię chyba zwolnią po tym! Ja już ci współczuję.
domu mojej dziewczyny. Kilka godzin później siedziałem przed jej komputerem w masce koguta.
Utworzyłem konto na Twitchu i zacząłem streamować. Grałem tak jak wszyscy, ale było coś, co mnie wyróżniało. Gdakałem w masce na twarzy. To moja
Pewnie, okej, ja już widzę, jak, jak po prostu dzieci to sobie oglądają, a ich rodzice wchodzą na chatę i mówią: włącz to już! Nie oglądaj takiego, takiego, takiego dzbana. Bo nie będą, będą myśleć, że to dzban.
dziewczyna wpadła na pomysł stworzenia pół człowieka, pół koguta. Maska należała do jej brata. Gdakałem i opowiadałem kawały, wcielając się w koguta. Moja dziewczyna pękała ze śmiechu. Jej śmiech dodawał mi otuchy, więc szło mi lepiej niż bym oczekiwał. Czułem się jak w
Jeśli takie dźwięki wydawał, to ja bym serio pod... To ja bym serio brał to na poważnie.
telewizji. Po dwóch godzinach miałem pięciuset widzów. A jakie dźwięki z siebie wydałem po otrzymaniu pierwszej wpłaty. To był idealny wieczór. Przepełniała mnie nadzieja. Dzięki mojej dziewczynie
Okej, ja... Nie, nie, ja już... Nie, ja już się, ja już się o ciebie boję. Teraz pewnie będzie taka kłótnia z ojcem, ja już się boję, boję. Ja, okej, ja, ja, okej, ja, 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 okej, ja muszę to obejrzeć, bo co z tego, że, że nie zarabiam hajsu.
mogłem rzucić pracę w restauracji. Nie chcę umniejszać tej pracy, jednak byłem pewien, że na Twitchu zarobię szybciej i więcej. Kilka dni później sytuacja wyglądała lepiej niż bym się spodziewał. Moja widownia rosła. Jednak nikt nie wiedział, kim jestem, ponieważ używałem pseudonimu Big Bird i cały czas nosiłem maskę. Dla nich byłem wielkim, śmiesznym ptakiem.
No okej, ale pewnie... Ale pewnie... Ale pewnie przyjdzie jakiś rodzic i, i napisze, i napisze to skargi na Twitchu, czy coś tam jest, czy wiecie, o co chodzi, i wpiszą. I wpiszą. Mam skargę, że niejaki Big Bird sprawia, że dzieci stają się głupsze. Pewnie, pewnie na pewno będzie taka skarga.
Ale obok mnie była piękna dziewczyna. Nie było jej widać w kadrze, wszyscy tylko słyszeli jej śmiech. Nie powiedziałem
Pewnie, okej, to ja, okej, to pewnie znowu coś zgłoszą.
rodzinie, że jestem na Twitchu. Chciałem powiedzieć mamie i bratu, ale tak bardzo się bałem, że tata się dowie, że milczałem. Myśleli, że nadal pracuję w restauracji. Zastanawiałem się, czy
Pewnie się dowiedzą. Ja już ci mówię. Oni się dowiedzą z jakiegoś, zauważą, bo zauważą to na Twitchu, bo pewnie twój brat ogląda Twitcha.
mojemu tacie polepszy się nastrój, jeśli mu powiem, że można zarabiać grając w gry. Nie sądziłem, by to coś dało. Rodzice nie lubią, gdy ich dzieci grają w gry. Robią wszystko, co mogą, by je powstrzymać.
Akurat jeśli No okej. No to jest zrozumiałe, ale jeśli serio mają takie problemy finansowe, to chyba woleliby, żeby, żeby, żeby ich syn jakikolwiek zarabiał jakie, jakieś skuteczne pieniądze. A ja sobie zdałem sprawę, że muszę przyspieszyć o dwa razy, żeby, żeby ten film nie trwał godzinę.
Jestem tego pewien i rozumiem, dlaczego tak jest, ale myślę, że mój tata przesadzał z obwinianiem gier. Tamtego dnia wyładował się na grach, wykorzystując nasze problemy jako wymówkę.
No tak.
Pewnej nocy stało się coś ciekawego. Streamowałem tak jak zawsze w masce. W pewnym momencie spojrzałem na okienko czatu na ekranie. Big Bird, chcesz otrzymać największą wpłatę życia za zdjęcie maski? Wiadomość pochodziła od jednego z moich najwierniejszych fanów, Ringo Starr. A każdego dnia dokonywał wpłaty. Zagdakałem.
Hmm. Okej, to będzie zły twist. Ja już wam mówię, widzowie, tu będzie zły plot twist. Jeśli... I pewnie będziecie mówić, Babik jasnowidz, ale ja nie jestem jasnowidzem, okej?
Największą wpłatę życia? Dopiero niedawno się wyklułem. Możesz mi jedynie oferować największą dotychczasową wpłatę, powiedziałem. Masz rację, okej, zróbmy tak. Jestem pewien, że nie tylko ja, lecz wszyscy twoi widzowie chcą zobaczyć twoją twarz. Czy zdejmiesz maskę, jeśli każdy dokona największej wpłaty, jakiej może? Odpowiedział. Na chwilę zamarłem. Spojrzałem na moją dziewczynę. Potrząsnęła głową, bym tego nie robił. Wiedziałem, że jeśli się zgodzę, nie będzie odwrotu. Ale to była transmisja na żywo. Po zdjęciu maski mogłem po prostu przestać streamować. Chciałem ukryć moją tożsamość tylko przed tatą, a nie przed innymi. Mój tata kompletnie nie zna się na technologii. Twitch to dla niego jakiś kosmos. Nie było opcji, że dowie się, co tam robiłem. Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem: cóż, sprawdźmy, jakie będą wpłaty. Udowodnijcie, że naprawdę chcecie zobaczyć moją twarz. Jeśli mnie przekonacie, to na chwilę stanę się człowiekiem. Wpłaty zaczęły zalewać moje konto zaraz po tym, jak to powiedziałem. Moja dziewczyna wyszła, trzaskając drzwiami. Nie ruszyło mnie to, bo byłem oszołomiony liczbą wpłat. Napływały bez przerwy. Odczekałem chwilę po tym, jak powiadomienia ucichły. Nie widziałem widzów, ale byłem pewien, że wstrzymują oddech. Zagdakałem w podziękowaniu. Okej, przekonaliście mnie. Zdejmę maskę na dwadzieścia sekund. A potem się wyloguję. A jutro wrócę tu jako Big Bird, powiedziałem. Odczekałem chwilę. Zdjąłem maskę koguta i spojrzałem w kamerę. Pokazałem im całą twarz. Mrugnąłem, a potem się wylogowałem. Czułem się naprawdę dziwnie. Spojrzałem
Ehm, okej, ja już się boję, że twoja dziewczyna z tobą zerwie. To był chyba ten zły plot twist. Ja tak mam wrażenie.
na sumę, jaką otrzymałem. To było jak sen. Wtedy moja dziewczyna wpadła do pokoju. Mówiłam, żebyś tego nie robił. Nie ma już tajemnicy. Po co teraz mieliby cię oglądać? Krzyczała. Powiedziałem jej, że zgodziłem się na maskę nie po to, by być tajemniczy, ale po to, by nie dowiedział się o mnie tata. Spójrz na te pieniądze. Nie sądzisz, że było warto? Zapytałem, przytulając ją. Spojrzała na mnie, mówiąc, obyś nie pożałował. Następnego dnia po szkole poszedłem prosto do domu. Tata uśmiechnął się na mój widok. Masz dziś wolne? Twój brat poszedł z mamą do dentysty. Chodź, napijemy się kawy i pogadamy. Powiedział, wchodząc do kuchni. Gdy wychodził z kuchni, zobaczył pieniądze na stoliku i oniemiał. Zapytałem, czy tyle wystarczy, by spłacić pożyczkę? Tata nadal był w szoku. Nie wiem, chyba tak. Ale skąd one się tu wzięły? Czyje to pieniądze? Zapytał. Twoje, powiedziałem dumnie. Proszę, nie pytaj, jak je zdobyłem. Mogę tylko powiedzieć, że zarobiłem je legalnie. Usiadł koło
Hm, akurat, no nie, ja nie, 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 to są trudne sprawy. To jest łagodną, to jest ładne, łagodne pokazanie trudnych spraw. To już włącza się zły plot twist. Nie, ja już się boję.
mnie i mnie objął. Zarobiłeś się w sieci, tak? Ups, przepraszam, nie w sieci. Powinienem powiedzieć na grach. Wiem, że już nie pracujesz w restauracji, Big Bird, powiedział. Uśmiechnął się tak szeroko, że widziałem wszystkie jego zęby.
On, hej, tata! Może on właśnie dał, dał to, żebyś pokazał twarz. Poczekajcie, pies czeka.
Okazało się, że pewnego Robią nic złego.
Już wróciłem.
A moja córka mówiła, że nie masz o tym pojęcia. Pomyślałem, że powinieneś o tym wiedzieć. Ale nie denerwuj się, powinieneś być dumny z syna. Świetnie mu idzie, powiedział. Wtedy tata zaczął mnie oglądać. Byłem zaskoczony, bo powtórzył ulubione żarty z moich streamów. Nie sądziłem, że spodoba mu się moje poczucie humoru. Dzień wcześniej zasnął podczas oglądania. Nie wiedział więc, że zdjąłem maskę i otrzymałem te wszystkie wpłaty. To go bardzo poruszyło. Dali ci tyle, by zobaczyć twoją twarz? A ty oddajesz to wszystko mnie? Zapytał. Tak, dawałem mu całą sumę. Byłem dumny, że zarobiłem tyle pieniędzy i mogłem mu pomóc spłacić pożyczkę. Następnego wieczora miałem zrobić ostatni stream z pokoju mojej dziewczyny. A to dlatego, że tata zgodził się, żebym zaczął robić je z domu. Jednak czekała mnie niespodzianka. Mimo że miałem na sobie maskę i opowiadałem rewelacyjne żarty, oglądało mnie mniej niż stu widzów. Tak, wszyscy
Okej, idę zmierzyć buty. A przywitać się z widzami? Przywitać się z widzami? Okej, okej. Niedługo, okej, komentu... wracam do komentowania tego kanału. O nie, leci ta muza fajna.
wiedzieli, jak wyglądam, więc nie było już żadnej tajemnicy. Nawet Ringo Starr, który zapoczątkował wpłaty, aby zobaczyć moją twarz, wpadł tylko na chwilę.
Dziwne. Dobrze.
Potem zakładałem maski innych zwierząt i wymyślałem różne postaci. Ale nic nie działało. Straciłem wszystkich kibiców, więc wkrótce przestałem streamować. Jednak byłem tak zadowolony z tego, co osiągnąłem dzięki mojej krótkiej sławie, że miałem to gdzieś. Poza tym ostatnio nie mam czasu, bo spędzam wieczory z tatą w kafejce internetowej, którą razem otworzyliśmy.
Okej. Wreszcie przeszliśmy przez ten, przez ten kanał. Akurat, okej, widzimy się za trzy tygodnie, kiedy ten kanał wróci. No, ja liczę, że, ja liczę, że już to nie wróci, bo to największy cringe na polskim ty. Ale pewnie wróci za trzy tygodnie, znowu będzie na odcinek. Albo za dwa. To gorzej. Więc okej, to już wszystko w tym materiale. Jeśli wam się spodobał, pamiętajcie o łapce w górze, ale subskrypcji i drugi odcinek informacyjny. Okej, no to pa!